W czym jest problem? Nie pojmuję. Że źle wygląda? Oceniacie wygląd nie trójwymiarowej postaci, tylko autentycznej aktorki? Przecież nie wolno oceniać ludzi po wyglądzie. Tym bardziej, że osoba z depresją, no tak wygląda przecież. No chyba nie tak. No chyba nie uśmiechnięta i zadowolona. No przecież ma obgryzione paznokcie.
Go into incredibly descriptive details of the story so we all know.
Oh, yes.
Ja wiem dlaczego. Bo ty jesteś p***. Bo ty byś chciał, żeby była seksowna, bo ci się ruchać chce, ty kapucyna chcesz walić.
Wyzywaliście mnie, obrażaliście mnie, że nie wolno było mi oceniać wyglądu jakichś trójwymiarowych postaci, a sami teraz się śmiejecie z aktorów?
Ale frajer opluł mnie, no to co to? Kolegium, kurwa. Nie ma, że boli. No.
No ale chwila, no ona naprawdę wygląda źle, no. No naprawdę to wszystko źle wygląda, stary.
Ja chcę kupę.
Ale jaki wy macie problem? Przecież to jest interpretacja. Oryginał dalej tam jest. Co, możecie pójść sobie oryginał włączyć i sobie oglądać stare designy. Po co wam nowe? Czemu krytykujecie nowe? A, pamiętacie, jak tak pisaliście pod moimi filmikami? Co, już nie, już teraz też już wolno krytykować, bo wszyscy krytykują, to ty też skrytykujesz. A co? Teraz już wolno krytykować, kurwa.
No kurwa, czujesz to? No kurwa, taki smród jak skurwysyn.
Piwniczak! Jesteś piwniczak! Na pewno walisz gruchę! Gruchę!
Mnie to normalnie, kurwa, normalnie dobijało.
Tak? To jest prawdziwy czyjś wniosek z tej sytuacji, że skoro design wam się nie podoba w filmie postaci, no to znaczy, że seksualnie jesteście zepsuci. Coś musi być z wami nie tak, że nie podoba wam się, jak te postacie wyglądają. Jeszcze niedawno nie wolno było krytykować wyglądu Andżeli, nie wolno było krytykować tego, jak wygląda James, bo wygląd nie ma znaczenia. A to, jak ten film wygląda, no przecież to nie ma znaczenia, jest dalej oryginał. Co się żeście przyjechali teraz wszyscy, halo? Taki byłem niedobry, że krytykowałem Silent Hilla. Tak, krytykowałem trójwymiarowe bryły, nieprawdziwe postacie, że mi się nie podoba to, jak wyglądają. Nie odpowiadała mi i dalej mi nie odpowiada dziecinna narracja, niedojrzała narracja w Silent Hillu remake'u. Jest zbyt oczywiste wszystko. No, film popchał to jeszcze dalej <laughs> i wszystko stało się wyżygiem oczywistości, że ta postać będzie zła, a to ona będzie miała depresję, a to będzie na pewno demon.
How dare you?
No bo czaisz, nie? Jak jest ubrany na czarno, to on jest zły. A jak jest ubrany na biało, to jest dobry. No tak odróżniasz dobrych od złych. No Angela ma depresję, bo jest brzydka, jaka jest ładna, to nie ma. No ja pierdolę te. Aż trzeba to tłumaczyć ludziom, kurwa mać.
No. No taka prawda, kurwa. No.
I okazuje się, że ta właśnie oczywista narracja nie podoba wam się. I że fajnie, gdyby to było troszeczkę spowiane jakąś taką nutą tajemniczości, żeby to nie był taki bezpośredni, klarowny film, tylko tajemnica, a nie komiczne. I dla mnie właśnie Silent Hill Remake tak wygląda. Ta Angela wygląda komicznie. To jest parodia tego, jak wygląda prawdziwa depresja. Bo prawdziwa depresja nie ma wyglądu. To nie jest tak, że stereotypowo jak ktoś ma depresję, to ma obgryzione paznokcie.
Here we go again.
Słyszałeś? Ona ma obgryzione paznokcie, yo! Tak wyglądają ludzie z depresją. A ta tutaj to nawet ma tłuste włosy i ma woreczki ma pod oczyma, więc jest zdepresowana. Ja pierdolę, nie, że wy niego widzicie, jakie to jest genialne.
Yeah, I'm sorry.
Sam osobiście pochodzę ze środowiska, w którym były leki na depresję, była depresja, dalej jest depresja zapewne, bo to nie jest coś, co też przemija. I uwierzcie mi, wszyscy wyglądali idealnie, naprawdę, przepięknie. To były same piękne osoby wkoło mnie. A w środku gniły i wydaje mi się, że dlatego tak bardzo też ładnie chciały wyglądać na co dzień, bo to jest jakiś sposób ukrywania tego, że coś się w środku złego dzieje. Chciałem podkreślić, że ja nie jestem żadnym ekspertem w tej dziedzinie, tylko to są moje osobiste przemyślenia i to, jak to widziałem, jak to wyglądało u mnie, w moim prywatnym otoczeniu. A tłumaczenie tego, że Angela wygląda jak prawdziwa osoba z depresją, a ta Angela w starym Silent Hillu nie, jest tak głupie, to wszystko jest tak płytkie. No i dokładnie tak samo jest z filmem. Jest jeszcze płytszy. No, gdyby może więcej ludzi krytykowało Silent Hilla remake i wygląd tych postaci, to może w remake'u by się dwa razy zastanowili, zanim by zrobili taką oczywistą postać i taki oczywisty wygląd. No ale nie, no przecież nie protestowaliście, jak w remake'u były zmiany niekorzystne. I niektórzy nawet atakowali osoby, które to krytykują. A dla mnie remake czy film ma w sobie taki element zuchwałości, bo zmienianie tych wyglądów sugeruje, że coś jest nie tak z oryginałem, że to nie jest prawdziwa depresja, że kobiety z takim wyglądem nie są z depresją. Dlatego musimy zrobić upgrade, musimy zrobić super depresję. No to teraz powyszedł film, proszę, tak jak chcieliście, nie protestujcie. Cii, cii. Jest oryginał, nie ma co narzekać, to jest tylko interpretacja reżysera. Nie możecie być na niego źli, on tak widzi Silent Hilla i to... Masz oryginał, idź grać w oryginał, co się czepiasz tego filmu, no?
It's only game. Why you have to be mad?
Tak, a jak ci się nie podoba Silent Hill, to nie oglądaj. No i nie narzekaj, już ty, problem rozwiązany. Nie rozumiem, w czym masz problem, ty nie oglądaj, ci się nie podoba, nie narzekasz. Kurwa, tylko narzekacie i narzekacie, te. Te.
Wam się nie podoba James? <laughs> Ha, pewnie dlatego bo jesteście <laughs> Haha, macie problem z seksem, a, bo wy co, chcielibyście, żeby inaczej wyglądał, nie podoba wam się. <laughs>
Damian, ale tutaj nie chodzi o wygląd postaci. Po prostu ta cała lore, fabuła jest zepsuta, bo tak nie było w grze wideo. A ja chcę, żeby było tak, jak w grze wideo było.
Ja też chcę, żeby było tak jak w grze wideo, dlatego tak bardzo protestowałem, kiedy pojawiły się trailery Silent Hilla Remake. Czy wreszcie doszliśmy do tego miejsca, w którym możecie wszyscy przyznać mi rację,
No! No! You tell me that's not true. That's not true.
Become vengeance, David.
że należy szanować materiał źródłowy, a Silent Hill, Return to Silent Hill totalnie tego nie szanuje. Remake też ma swoje problemy i te problemy należy zawsze wytykać. Przecież sami widzicie, przecież tak nie wygląda Angela, no jak?
Liar!
Ja nie mam żadnego problemu, jeżeli krytykujecie jakiś film za jego wygląd, czy postacie za wygląd, czy grę za wygląd. Jak najbardziej macie do tego prawo, bo jesteście fanami. I to jest też wasza nawet odpowiedzialność po to, aby twórcy wiedzieli, że jest grupa fanów, która ich oceni, bo po to jest właśnie tak cała krytyka. No bo przecież skąd sami twórcy mają wiedzieć, zdać sobie sprawę z tego, że wykonali jakieś złe kroki? No naszym obowiązkiem jako fani jest właśnie im o tym powiedzieć, w jaki sposób przekazać nasze niezadowolenie. Najlepiej to w ogóle po prostu nie pójść do kina, nie wesprzeć tego projektu, no i w ten sposób może następnym razem nauczka i lekcja będzie taka, że warto jest może przykuć większą uwagę do tego, jak wyglądają nasze postacie względem oryginału. No przynajmniej tak ja to widzę. Ja nikomu nie grożę, nikomu nie wchodzę w drogę, w paradę, krytykuję po prostu jakiegoś rodzaju sztukę czy dzieło, no bo mam materiał źródłowy, do którego mogę się zwrócić i widzę, że no niestety, ale są aspekty, które mi się nie podobały. To samo dokładnie robicie wy teraz z Return to Silent Hillem, ale kiedy ja to robiłem, no to byłem
Dobra, ale ty chciałeś, żeby 19-letnia dziewczyna była seksowna, bo jesteś napalony.
Nie. Jak już napomknąłem, uważam, że temat depresji w Silent Hillu remake'u został pokazany komicznie, sztampowo, komiksowo, nierealistycznie. Chociaż dużo ludzi właśnie uważa, że to jest ten realistyczny obraz osoby z depresją. No ten jest jeszcze bardziej realistyczny. Spójrzcie, ona naprawdę cierpi. No przecież to widać. Gołym okiem widać, że ona jest w męce. Spójrzcie, jaka jest brudna. Przecież wszyscy ludzie w depresji wyglądają jak bezdomni. Tak właśnie wygląda depresja. Jest to obrzydliwe przedstawienie poważnej choroby w stereotypowy sposób. Komiczny, no. Silent Hill Return popycha to jeszcze dalej i oczywiście, że rozumiem, dlaczego ją krytykujecie. I oczywiście rozumiem, dlaczego krytykujecie ten film.
Ja chciałem pójść do kina, ale niestety kina wycofały w całej Szwecji film. Ciekawe czemu. Może się bilety nie sprzedawały, a może po prostu jest słaby.
No piszemy petycję, piszemy, czekamy na odpowiedź. Frajera trzeba tego.
Ale może kiedyś będę miał okazję go zobaczyć, tak go zobaczę, to pewnie powiem wam moją opinię. Ale prawda jest taka, że ja go nawet nie muszę oglądać. Po prostu na podstawie tych wizualiów, które aktualnie widzę, nie jestem zachwycony, nie jestem napalony na ten film, nie mam ochoty na niego, nie chcę tracić pieniędzy na coś, co już na tym etapie w żaden sposób mnie nie podnieca.
Aha, mamy cię! Czyli jednak chodzi o walenie gruchy. Chciałeś się do tego trzepać.
Pamiętam, że Silent Hilla 2 film to chyba z 3 razy podchodziłem, bo nie byłem w stanie tego obejrzeć. Tak bardzo mi się nie podobał, aczkolwiek było kilka momentów, które mnie rozśmieszyło, ale to chyba tak nie miało być, nie? Z marką Silent Hilla, że jest to komedia, ale tak się akurat złożyło. Natomiast jeżeli chodzi o film Silent Hilla, to ja nie jestem jakoś specjalnie podniecony.
Oh, shit.
Gacie być!
Gdzieś tam kiedyś obejrzę, gdzieś na pewno na jakiś materiale na ten temat napomknę, ale jestem totalnie w szoku, jak się wszystko szybko zmieniło, odwróciło, jesteście śmierdzące chorągiewki, bo jeszcze niedawno wszyscy jebali mnie za to, że jak ja śmiem oceniać jakąś interpretację dzieła. Oni mają prawo robić co chcą, Damian, a ty się odczep. No teraz jesteśmy w tym miejscu, gdzie wy wszyscy się czepiacie z Silent Hilla, wszyscy zaczęli robić content, żeby...
Tak się zarabia, chłopaki! Jedź to jebać, jak wychwalać, to wychwalać! <laughs>
I nikt nie ma problemu, aby wskazywać paluchami, który aktor jest zły, a który jest dobry i który brzydko wygląda. No jak to, halo? <laughs> Przecież nie wolno tak. A teraz już wolno. <laughs> Przecież macie... <laughs>
Koleś by musi wypierdalać stąd.
Niech pierwszy rzuci kamieniem, który nie robi powierzchownej jakiejś tam oceny czy opinii. No, każdy z nas to robi, każdego dnia. Wchodzisz do sklepu, widzisz dwie kasjerki, wybierasz, że wolisz się do tej pójść, bo wygląda na milszą.
Macie! Chciałeś do niej zwalić gruchę! A, to zawsze chodzi tylko o jedno. Ta może mnie chce walić gruchę, bo tak ciągle o tym gadam. Nie, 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 to wy jesteście złoczyńcy! To tylko wy ciągle myślicie o waleniu gruchy!
Boy, that escalated quickly.
Komedia komedią, ale żeby nie było, ja nie mam żadnych problemów z tym, że wy krytykujecie film Silent Hilla. Naprawdę, możecie krytykować ile chcecie, jeżeli chcecie wyzywać ich wygląd, proszę bardzo, to jest wasze prawo jako fani, możecie mówić co chcecie, krytyka jest świetna. Nie podoba mi się, jeżeli ktoś krytykuje na przykład mnie, nie, jako człowieka, jako osobę, tak trochę mi smutno, no bo ja, no nie wiem, wiem, że się wystawiam, no bo robię materiały na internecie, ale ja sam osobiście nie próbuję nikogo osobiście atakować i go tam palcami wytykać i wchodzić po imieniu i nazwisku. Aczkolwiek, tak jak każdemu, zdarza mi się, <laughs> przepraszam najmocniej, <laughs> tak, czasami <laughs> kij w mrowisko lubię wpierdolić, <laughs> sorry, sorry.
Staram się tego unikać, raczej krytykuję idee, raczej krytykuję pomysły. No, wirtualne, nieprawdziwe postacie, to jasne, oczywiście, że tak, no bo to gry wideo, nie? I prawdę powiedziawszy, wydaje mi się, że jak ktoś krytykuje tą taką trójwymiarową bryłę, nieprawdziwą Angelę, aczkolwiek opartą o prawdziwego człowieka, no to to jest chyba lżejszy akt, no nie wiem, bezczelności i takiego chamstwa niż krytykowanie aktora za jego faktyczny wygląd. Tak jak się tam do Belli wszyscy dowalali, nie? Z The Last of Us. No to ja też uważam, że ona nie wygląda tak, jak należy, nie? Jakby nie trzeba być geniuszem, żeby to zauważyć, ale wydaje mi się takie świńskie i chamskie atakowanie jej gęby. Bardziej mi się podoba moment, kiedy <laughs> Eli, chciałbym, abyś spojrzała na ten test.
<laughs> Masz koronę? <laughs>
Nie, to test ciążowy. Jestem w ciąży.
Ja będę tatą. <laughs> Ja będę tatą. Będę tatą.
Eli, nie możesz być tatą, bo...
<laughs> Będę tatą. Ta, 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 ta.
Czy ktoś może jej wytłumaczyć, jak działa biologia?
Nie mam penisa, ale będę tatą. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Będę tatą. <laughs>
Ogólnie to śmieszna sytuacja, że cały internet, jak mała chorągiewka, zmienił zdanie i okazuje się, że jednak Silent Hilla można jebać. <laughs> Czemu nie? No to no chuj to jest, jebie, nie? Hej, śmiejmy się z Silent Hilla. Ale jak ty, Damian, się będziesz śmiał? Nie, ty nie.
Bo jak tobie się coś nie podoba, to jesteś debilem, rozumiesz? I się nie znasz. A jak mi się coś nie podoba, no to tak wolno, nie? To oczywiście, że wolno. No.
Mam nadzieję, że nikogo nie uraził mój malutki ręcik na temat spostrzeżeń wyglądu postaci Angeli. Mam nadzieję, że nikogo to nie uraziło, nie obraziło. A jeżeli cię obraziło, <laughs> to spierdalaj i nie oglądaj niż więcej mojego kontentu. <laughs> To
Tak! A jak ci się nie podoba Silent Hill, to nie oglądaj. No nie narzekaj już, ty problem rozwiązany. Nie rozumiem, w czym masz problem. Ty nie oglądaj, ci się nie podoba, nie narzekasz. Kurwa, tylko narzekacie i narzekacie, te. Te.
bądźcie pozytywni i takiego Silent Hilla, tego Return to omijajcie szerokim łukiem, nie? Nie trzeba być geniuszem, aby to widzieć z daleka, że ten film to jest taki troszeczkę jakiś krapik, nie? Ale może się mylę, obejrzę to na pewno, powiem więcej. Jak na razie trailery po prostu mnie do tego nie zachęcają. No i tam wiadomo, opinia na internecie też zawsze na to jakoś wpływa, nie? No, to tyle chyba z mojej strony. Ciao, ciao!